Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. Ding dong, ding dong, that is the song. Ring, dong, one seems to hear words of good cheer.
Z naszą wielowiekową bożonarodzeniową tradycją kojarzone są postaci niektórych zwierząt. Począwszy od osiołka, którym podróżowała święta rodzina, poprzez te z betlejemskiej stajenki, aż po karpia, dla wielu niezbędnego elementu wigilijnego stołu. Znacznie później zaimportowaliśmy z tradycji anglosaskiej renifery, bez których Mikołaj nie byłby w stanie dostarczać dzieciom prezentów. Ale to, żeby ze świętami łączyć papugi, to już wydaje się duże nadużycie. Ale czy aby na pewno? Ta tutaj, piękna amazonka ze sklepu z papugami, w języku polskim nosi nazwę czerwonoczelnej. Lecz zarówno jej nazwę łacińską, festiva, jak i występującą w wielu językach, tłumaczy się jako świąteczna. Ale jestem przekonany, że będzie ona umilać swoim przyszłym opiekunom nie tylko świąteczny czas. Przed kilkoma laty poświęciliśmy w Papuziej Telewizji film temu mało popularnemu w Polsce ptakowi, na który wszystkich widzów serdecznie zapraszam. Dlaczego ta właśnie amazonka została nazwana świąteczną? Tego nie wiemy. Możemy się jedynie domyślać, że mogło to być związane na przykład z tym, że jej odkrycie nastąpiło w okresie świątecznym, albo też jej piękne upierzenie kojarzyło się ze świątecznym ubiorem lub też jakiś przodek tego ptaka był świątecznym prezentem przywiezionym z wypraw pierwszych odkrywców. Ale geneza nazwy jest w tym przypadku mniej ważna. Istotne jest, że mamy świąteczną papugę i w papuzim środowisku możemy posłużyć się ją jako naszym świątecznym symbolem. Dziś w Betlejem jest mniej bezpiecznie niż w okresie panowania Heroda. W wenezuelskiej delcie Orinoco, zamieszkiwanej przez te świąteczne Amazonki, przyroda przegrywa z apetytem na ropę naftową. A w papuziej telewizji wciąż aktualny jest film o małej papużce z Ukrainy. Biedny Michael nie wie i nie rozumie, co się stało. To smutna refleksja, ale miejmy nadzieję, że tegoroczne święta będą nie tylko rodzinne, ale i pełne radości. Z tej okazji w imieniu Papuziej Telewizji chciałbym złożyć wszystkim naszym widzom najserdeczniejsze życzenia spokojnych i mimo obaw o przyszłość, radosnych świąt oraz wszelkiej pomyślności w nowym roku. A naszym ptakom pysznych smakołyków, by ich opiekunowie zawsze mieli dla nich czas i by ludzie wyrażali swoje świąteczne emocje w inny sposób niż poprzez odpalanie petard.
Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. On, on they send, on without end. Their joyful tone to every home. Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, Throw cares away, Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song, with joyful ring, oh caroling, one seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they come, raising the sound, o'er hill and dale, telling their tale, gaily they ring, while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas.